Adam Roguski, prosto z parkietu. Dzisiaj porozmawiam z wiceprezesem spółki Victoria Dom i będą dwa aspekty tej rozmowy. Oczywiście pierwszy związany z rynkiem mieszkaniowym, a drugi z rynkiem obligacji. Zapraszam. Z nami Waldemar Wasiluk, wiceprezes spółki Victoria Dom, notowanej na Catalyst. Dzień dobry.
Witam serdecznie pana, witam serdecznie państwa.
Victoria Dom, deweloper, który specjalizuje się w budowie i sprzedaży mieszkań dla osób, które kupują pierwsze mieszkania w życiu, segment popularny, a także spółka, która dużo emituje obligacji, w ten sposób się finansuje i porozmawiamy sobie o dwóch aspektach właśnie tej działalności. Za nami pierwsza obniżka stóp procentowych i pytanie oczywiste, ponieważ maj się kończy, czy przez ten miesiąc, a może nawet wcześniej, bo przecież stawki WIBOR spadły już na samą zapowiedź, że możliwy jest spadek stóp, czy widać ruch w biurach sprzedaży i w zwiększonej liczbie rezerwacji chociażby?
Jest to bardzo w ogóle ciekawa sytuacja, bo czekaliśmy na pierwsze obniżki i zapowiedzi obniżek były już tak naprawdę od blisko 12 miesięcy i rzeczywiście gołębia wypowiedź szefa Narodowego Banku Polskiego spowodowała, że pod koniec marca, na początku kwietnia WIBOR, ten trzymiesięczny, który jest podstawą wyliczenia zdolności kredytowej klientów i kredytów hipotecznych, on zaczął spadać. <clears throat> I to widać od razu, że te 7, 6, 7% spadku oprocentowania przekłada się na zwiększony ruch klientów w biurach sprzedaży i to było strasznie smutne, kiedy przez cały właściwie 24 rok Wielu klientów, którzy szukało mieszkań, szukało swojego pierwszego M2 czy M3, wychodziło ze smutnymi minami po weryfikacji możliwości swojej zdolności kredytowej. Dzisiaj rzeczywiście widzimy zainteresowanie większe, zdecydowanie pozytywnie wpływa to na rezerwacje, na podpisywane umowy. I rzeczywiście kwiecień był znacznie lepszy od poprzednich 3 miesięcy, ale generalnie rzecz biorąc takie zainteresowanie mieszkaniami od tym segmencie popularnym zyskuje na popularności mniej więcej od pierwszych miesięcy tego roku i każdy miesiąc od tej pory był trochę lepszy. Patrzymy taki bardziej pozytywnie na to, co się może wydawać w ciągu najbliższych kilku kwartałów. To, co ciekawe jest, to ten taki duży boom budowlany, który spowodowany był kredytem hipotecznym, który był troszeczkę poniżej 5%, spowodował bardzo duże wzrosty w segmencie popularnym i to było właśnie w roku 2023. Wydaje się, że do podobnego poziomu tych oprocentowania kredytów hipotecznych wrócimy gdzieś pewno pod koniec przyszłego roku, a w międzyczasie powinniśmy obserwować stopniowe obniżki stóp procentowych, czy one będą po 25% pipsów, czy będą większe, no to zobaczymy tak naprawdę, jak decyzje będą podejmować członkowie Rady Polityki Pieniężnej, ale zdecydowanie powinno z każdym miesiącem wpływać to coraz pozytywniej na obraz odsprzedaży rynku mieszkaniowego. To, co oczywiście fajnego było z punktu widzenia klientów, to po bardzo dużej sprzedaży w 2023 roku nam jako deweloperom całego rynku zasadniczo zajęło około 20, czy tam około 12 miesięcy dojście do momentu, kiedy mogliśmy uzupełnić ofertę mieszkaniową i dzisiaj klienci, którzy przychodzą do biur sprzedaży, mają bardzo szeroką możliwość wyboru tego, co najbardziej pasuje im aktualnie do mieszkania. To są bardzo szeroka oferta, chyba największa oferta, jeżeli chodzi o dostępność mieszkań w ciągu ostatniego ładnych kilku lat. I to bardzo cieszy z punktu widzenia możliwości zaoferowania klientom tego, czego dzisiaj najbardziej potrzebują.
Po pierwszym kwartale ta sprzedaż to było 278 mieszkań, o 16% więcej niż rok wcześniej i 83% więcej niż w czwartym kwartale, który był takim dołkiem sprzedaży dla Was. Jaki jest cel na cały rok?
Chcielibyśmy w tym roku sprzedać w przedziale pomiędzy 1200 a 1500 mieszkań. Część trochę mniejszej sprzedaży, którą widzieliśmy w zeszłym roku, to było ciągle walka z administracyjnymi problemami związanymi z uzyskaniem pozwoleń na budowę i wprowadzeniem tych mieszkań do oferty mieszkaniowej, którą mamy. Udało nam się tak naprawdę w czwartym kwartale i w pierwszym kwartale wprowadzać nowe projekty do naszego naszej oferty, którą mamy dzisiaj dostępną dla klientów. I myślę, że z większej oferty i przy lepszych warunkach rynkowych po prostu ta sprzedaż powinna znacznie lepiej wyglądać w stosunku do zeszłego roku. I myślę, że rzeczywiście wchodząc na nowe projekty w nowych lokalizacjach, to bardzo aktywizuje i wolumen sprzedaży, który będziemy pokazywać. I sam kwiecień był bardzo dobry w stosunku do poprzednich miesięcy. I patrzymy z takim optymizmem na to, co będziemy mogli obserwować w ciągu najbliższych 2, 3, 4 kwartałów, bo tak naprawdę te radykalne zmiany nie będą widoczne, one będą powolnymi zmianami, które będą się aktywizować poprzez kolejnych klientów, poprzez kolejne obniżki stóp procentowych i spadki, które będziemy obserwować w kredytach hipotecznych. A wydaje się, że przy dzisiejszej podaży, którą mamy na rynku, na właściwie wszystkich największych rynkach w Polsce, ceny powinny być w miarę stabilne, bo nie będzie takiej dużej presji wynikającej z braku towaru do zaoferowania, właśnie ze względu na to, że ta podaż dzisiaj jest na rekordowo wysokim poziomie.
Spółka wyrosła z rynku warszawskiego, jest tutaj bardzo, bardzo mocnym graczem. Budujecie także w Krakowie i w Trójmieście. Jaki jest plan na dalszą ekspansję geograficzną? Czy w ogóle taki plan jest? Czy te trzy rynki to jest już optymalna baza?
Myślę, że mamy dużą część wzrostów na rynku warszawskim za sobą. Oczywiście mamy bardzo ciekawy bank ziemi, na którym będziemy mogli przez kolejne lata rozszerzać naszą ofertę. Rynek krakowski i trójmiejski wydają się być jednymi z lepszymi rynków, najlepszych rynków poza Warszawą w Polsce. Trójmiasto w zeszłym roku wyprzedziło Kraków pod względem wielkości oferty i sprzedaży. I mamy oczywiście na razie jeden duży projekt w Gdyni. Będziemy starać się kupować kolejne projekty w całej aglomeracji tej trójmiejskiej. Kończymy w tej chwili projekt 700 kilkudziesięciu mieszkań, które sprzedawaliśmy przez ostatnie kilka lat w Krakowie. Mamy kolejny projekt i kolejne zakupy, które planujemy również na rynku krakowskim. I udaje nam się przy takiej fajnej sprzedaży, którą jesteśmy w stanie generować na tych projektach, kupować kolejne projekty i zwiększać skalę działalności. I myślę, że w ciągu najbliższych kilku, kilku lat chcemy zwiększać skalę działalności poza Warszawą oczywiście na tych dwóch rynkach. Mamy tam dużo do zrobienia, więc myślę, że taka gwałtowny wzrost skali działalności, który obserwowaliśmy w ciągu ostatnich kilku lat, on będzie jak gdyby w przypadku Victorii Dom również widoczny ciągle przez następne lata. Staramy się budować bardzo silną bazę kapitałową, żeby być bardzo stabilnym partnerem dla naszych inwestorów, którzy kupują nasze obligacje. Jednocześnie naszą taką ideą jest budować firmę deweloperską, która będzie jedną z najbardziej stabilnych na rynku w Polsce. I tak naprawdę myślę, że ten cel powoli osiągamy, natomiast oczywiście chcemy, żeby ta baza kapitałowa, szerokość oferty na tych największych rynkach była ciągle bardzo szeroka, tak żeby umożliwiać klientom duży wybór mieszkań, które będą mogli u nas kupić.
Rozwijacie się organicznie, ale jak pokazują ostatnie wydarzenia w branży, takim dopalaczem mogą być albo partnerstwa, joint ventures, albo wręcz przejęcia firm. Czy taki scenariusz w przypadku Victorii jest brany pod uwagę?
Tak, szeroko tak patrzymy w tej chwili na możliwości powiększenia naszego banku ziemi i zwiększenia skali działalności. I tak naprawdę na rynkach, na które wchodzimy albo powoli raczkujemy, jest to dla nas jakaś naprawdę bardzo sensowna propozycja, żeby wejść przez albo joint venture, albo przez przejęcia lokalnych graczy. I w tej chwili przyglądamy się tak naprawdę, co możemy zrobić, tak żeby skalę działalności, tą bliskość tego rynku, na którym budujemy, mieć szansę organizować w oparciu o lokalne zespoły. Więc rzeczywiście tak, jesteśmy bardzo zainteresowani przejmowaniem innych podmiotów, tak żebyśmy mogli spokojnie prowadzić działalność deweloperską na tych pozostałych rynkach. Ale również nie zamykamy się na to, żeby patrzeć, kto jest ewentualnie do przejęcia w Warszawie. Jeżeli to jest szeroki bank ziemi, który będzie umożliwiać dalszą ekspansję i dalszą szeroką ofertę, którą będziemy mogli proponować klientom, to będziemy patrzeć tak naprawdę dość szeroko. Idealnym partnerem dla nas byłby ktoś, kto jest na dwóch czy trzech rynkach, tak żebyśmy mogli ten ciekawy bank ziemi móc dołączyć do naszego portfela.
Przejdźmy do jednego z ulubionych tematów inwestorów, czyli rentowności biznesu. Wy pokazaliście w 2024 marżę brutto ze sprzedaży 38%, marżę netto w okolicach 20%. Bardzo dobre parametry. Jak wiemy, pierwsza marża bierze się z przekazań, czyli z inwestycji, które zostały sprzedane mniej więcej 2 lata temu. I pytanie, jak w tej chwili te koszty wykonawstwa, koszty gruntów wyglądają?
Fajne wyniki, bo rzeczywiście pokazaliśmy bardzo fajne. 2024 rok był takim rekordowym rokiem, gdzie blisko miliard przychodów mieliśmy i rzeczywiście zanotowaliśmy bardzo fajną rentowność na poziomie 200 milionów. I oczywiście jest to wypadkową paru elementów, to jest dobrej koniunktury na rynku mieszkaniowym, również sprzedaży mieszkań w 2023 roku, również aprecjacji gruntów, które tak naprawdę wzrosły w bardzo znaczącym tempie w ciągu ostatnich kilku lat. Victoria posiada szeroki bank ziemi. Dzisiaj mamy tam ponad kilkanaście tysięcy mieszkań, które możemy budować na aktualnie posiadanym albo zakontraktowanym naszym banku ziemi. I tak długo jak udaje nam się budować na banku ziemi, który był po prostu dużo tańszy, te marże są trochę ponadnormatywne. Ale mam oczywiście tego świadomość, że to jest taka bardzo część, taki krótkoterminowy aspekt, bo jak droższe grunty będą wchodzić w produkcję, to będziemy po prostu mniejszą marżę mieli. To, co dzisiaj widać, że wszyscy ci deweloperzy, którzy budują na banku ziemi, który kupowany był kilka lat temu i był kupowany na znacznie niższych kosztach, przy takiej aprecjacji tej wartości gruntu po dwu lub trzykrotnej niejednokrotnie, no to po prostu widać jest w wynikach finansowych tych spółek. To, co oczywiście zarabiamy więcej w postaci takiego bardzo przyzwoitego wyniku, jakim jest 20% zysku netto, niespodziewanego wysokiego. Oczywiście musimy te środki w dużej mierze reinwestować w nowy bank ziemi po to, żebyśmy mogli kontynuować naszą działalność. I tak naprawdę te nowe zakupy robimy po znacznie wyższych kwotach, więc tak naprawdę to jest taka zamiana dobrego banku ziemi, który taniego banku ziemi na nowy, droższy bank ziemi przy okazji produkcji. Ja myślę, że łatwo jest dzisiaj deweloperów jako takich chłopców do bicia pokazywać, że moglibyśmy sprzedawać taniej mieszkania, bo to powodowałoby, że nie byłby taki rynek napięty bardzo mocno od strony klientów. Natomiast mamy tego świadomość, że sprzedajemy drożej mieszkania, dlatego że koszt nowej produkcji będzie znacznie wyższy i realnie ceny, żeby utrzymać cenę sprzedaży, pomimo że kupujemy droższy bank ziemi, musimy gdzieś tam dokonywać pewnego rodzaju takiego uwspólnienia tego banku ziemi od strony kosztów. Dzisiaj tak naprawdę przez następne lata, pewno jeszcze będziemy za 2-3 lata mieli trochę podwyższony poziom marż, ale jeżeli ten rynek zostanie na tym samym poziomie cenowym, który jest dzisiaj, ale jest taka duża szansa, no to po prostu będziemy widzieć, że te marże będą powoli maleć, nie tylko u nas, ale myślę, że szeroko na całym rynku tych największych deweloperów, którzy pokazują i prezentują swoje dane finansowe rynkowi finansowemu.
Obniżka stóp procentowych to także tańsze finansowanie, tańsze odsetki od obligacji. Wy macie wyemitowany dług z jeszcze bardzo dużą marżą dzięki zrolowaniu w tym roku emisji jednej udało się zmniejszyć te koszty finansowe, a mówimy o serii, która tu zależy, bo punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Z waszej perspektywy miała horrendalną marżę, z punktu widzenia inwestorów fantastyczną, bo to 7 punktów procentowych ponad WIBOR. To zostało w pełni zrolowane. No i teraz w trakcie jest oferta, dzięki której chcecie zrolować zapadające w przyszłym roku drogie serie, czyli z marżami powyżej 6 punktów procentowych. I pytanie, czy na jaki popyt liczymy, bo wszyscy wiemy, co się dzieje na rynku obligacji korporacyjnych, przede wszystkim duże zawirowania z Ghelamco i wystraszeni inwestorzy detaliczni.
Rzeczywiście mieliśmy w swoim portfelu wyemitowanych obligacji, posiadaliśmy obligacje, które miały marżę właśnie około 7%. Chciałbym tu powiedzieć, że tak naprawdę ten moment w czasie, kiedy robiliśmy te obligacje, był po bardzo trudnym roku 2022, gdzie nie było ani rynku obligacyjnego, ani rynku sprzedaży, albo był na znacznie niższym poziomie. I te perspektywy programu wspierającego deweloperów w formie aktywizacji klientów od strony sprzedaży i możliwości kupowania ich mieszkań przy wsparciu tego programu Bezpieczny Kredyt 2% umożliwiło tak naprawdę wielu deweloperom emisję obligacji. Rzeczywiście udało nam się nowy bank ziemi, który pozyskiwaliśmy, sfinansować trochę droższymi obligacjami. W miarę tak naprawdę w tej chwili, jak polepszają się warunki rynkowe, polepszają się wyniki finansowe spółek, perspektywa obniżki stóp procentowych, jesteśmy w stanie plasować obligacje na niższym poziomie. I to, co robimy sukcesyjnie od tak naprawdę dwóch kwartałów, to emitujemy obligacje, spłacamy część obligacji, które zapadały albo zapadałyby w przyszłym roku, po to, żeby zmniejszyć wartość odsetek, które płacimy naszym obligatariuszom i udało nam się zrolować pierwsze obligacje, które zapadałyby w marcu przyszłego roku kilka miesięcy temu. W tej chwili pozyskaliśmy tak naprawdę od początku roku 230 milionów złotych. To było w ramach dwóch emisji obligacji, których celem również było refinansowanie obligacji, które powinniśmy wykupywać w ciągu najbliższych kilku, właściwie dwóch tygodni. 31 marca zapadają obligacje, które wcześniej wykupimy, o rok wcześniej wykupimy niż był oryginalny ich termin zapadalności. I w tej chwili tak naprawdę ruszyliśmy z emisją obligacji po to tylko, żeby zrolować obligacje, które zapadają w przyszłym roku. Jest ich 110 milionów złotych i mamy ofertę, która jest w tej chwili na rynku emisji pomiędzy 60 a 110 milionów złotych z niższym kuponem, więc z dłuższym okresem zapadalności. Staramy się tak naprawdę w tej chwili adresować kwestie zarządzania płynnością, zarządzania outstandingiem, którego mamy, ale również kosztami finansowymi, co mam nadzieję, że uda nam się dokonywać. Myślę, że bardzo istotnym elementem jest to, że od kilkunastu lat jesteśmy bardzo aktywni na rynku obligacji. Udało nam się pozyskać wielu inwestorów instytucjonalnych obok tych inwestorów detalicznych. Cieszymy się, że w ostatniej emisji, którą robiliśmy w marcu tego roku, udało nam się również pozyskać dwa otwarte fundusze emerytalne. To jest jakiś kolejny duży milowy krok dla struktury naszych obligatariuszy i myślę, że w ciągu najbliższych lat również będziemy aktywni na tym rynku dzięki właśnie inwestorom i ich środkom, które lokują w naszych obligacjach, na których zarabiają i fundusze, i ich beneficjenci. Nam udaje się rosnąć, a funduszom uzyskać trochę wyższe oprocentowanie przy bardzo, wydaje się według nas, sensownym poziomie ryzyka do nagrody, jaką jest wyższe oprocentowanie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. O perspektywach rynku mieszkaniowego i obligacji korporacyjnych mówił Waldemar Wasiluk, wiceprezes spółki Victoria Dom.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.